Pułtusk, jedno z najstarszych i najpiękniejszych polskich miast, liczy około dziewiętnaście tysięcy mieszkańców. Położony w północnej części Mazowsza, około sześćdziesiąt kilometrów od Warszawy. Od lotniska międzynarodowego Okęcie i dworca centralnego w Warszawie dzieli je tylko ponad jedna godzina drogi samochodem. Od dwunastego do końca osiemnastego wieku właścicielami miasta byli biskupi płoccy. Oni przez stulecia dbali o rozwój Pułtuska, finansowali inwestycje, wyciskając piętno na urbanistycznym kształcie grodu. Prawa miejskie uzyskał w tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym roku. Turysta, który odwiedza to przeurocze miasto, na każdym kroku czuje, że bogata historia przeplata się z czasami współczesnymi. Pułtusk od wieków był związany z edukacją. W szesnastym wieku sprowadzono tu jezuitów, którzy powołali kolegium. Potem szkołę przejęli benedyktyni. Tradycję kolegium jezuickiego kultywuje Pułtuskie Liceum, które nosi imię Piotra Skargi. Akademia Humanistyczna imienia Aleksandra Gieysztora jest dumą pułtuszczan. Tu na dziesięciu kierunkach ponad czterdzieści pięć tysięcy absolwentów zdobyło wiedzę na światowym poziomie pod kierownictwem ponad tysiąca nauczycieli akademickich, wybitnych postaci świata nauki, takich jak chociażby Aleksander Gieysztor. Uczelnia zdobyła wysoką pozycję oraz wielkie uznanie za wkład w polski dorobek edukacyjny. Dumą uczelni jest Biblioteka Główna. To dzięki kilkutysięcznej rzeszy studentów miasto tętni życiem ludzi młodych. Pułtusk jest niewątpliwie najciekawszym dla turystów miastem na Mazowszu. Niezwykły, bo najdłuższy brukowany rynek w Europie, na środku którego znajduje się ratusz oraz otaczające całość kamieniczki z osiemnastego i dziewiętnastego wieku tworzą niepowtarzalny klimat. Tu pod numerem dwudziestym siódmym mieszkał Wiktor Gomulicki, który we wspomnieniach Niebieskiego Mundurka opisał barwne, młodzieńcze lata w pułtuskim liceum, a kilka domów dalej na cztery dni zatrzymał się Napoleon Bonaparte. W wieży ratusza obecnie mieści się Muzeum Regionalne. trzydziestego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku na wschód od Pułtuska spadł największy deszcz meteorytów w dziejach świata. Okazy meteorytów pułtuskich znajdują się w kolekcjach na całym świecie, a kilkanaście z nich w Pułtuskim Muzeum Regionalnym. Kolegiata i znajdująca się przy niej dzwonnica zamykająca rynek od strony północnej są bardzo cennymi zabytkami Pułtuska. Od ponad pięciu wieków jest drugą w hierarchii świątynią w diecezji płockiej. Do godności Bazyliki Mniejszej wyniósł ją w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Ojciec Święty Paweł szósty. Początkowo budowla gotycka, rozbudowana w połowie szesnastego wieku w stylu renesansowym. Obecny wystrój kolegiaty w stylu barokowym pochodzi z lat dwudziestych osiemnastego wieku.
Godnymi podziwu są grobowa kaplica Noskowskich, ołtarz główny pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Marii Pannie, piętnaście ołtarzy bocznych, ambona w kształcie łodzi. Bazylika słynie z renesansowych polichromii na jej sklepieniu. Jest to największa powierzchnia renesansowego malarstwa w Europie Środkowo-Wschodniej. Na przeciwległym krańcu rynku, usytuowany nad brzegiem Narwi, znajduje się dawny zamek biskupów płockich, obecnie Dom Polonii. Na wzgórze zamkowe przez gotycki most prowadzi brukowany trakt wiodący do głównej bramy strzeżonej przez dwie baszty. Zamek jest w kształcie podkowy z dziedzińcem usytuowanym pośrodku. Dzisiaj znajduje się w nim wysokiej klasy hotel z szeroką bazą gastronomiczną i turystyczną. Jest miejscem konferencji, spotkań, wystaw i koncertów. W murach zamku panuje prawdziwa atmosfera otwartego polskiego domu, który z serdecznością wita gości, którzy tutaj chcą mile spędzić czas. Panuje tutaj polska gościnność, polskie obyczaje, polski strój, a przede wszystkim polska kuchnia oparta o stare, sprawdzone receptury. Dom Polonii kusi gości licznymi atrakcjami. Tutaj można zobaczyć między innymi kanonierów strzelających z siedemnastowiecznych armat. Magia tego miejsca sprawia, że nie można o nim zapomnieć. W sąsiedztwie parku zamkowego na Podgrodziu usytuowana jest kaplica pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny. W tym miejscu stał niegdyś najstarszy w mieście drewniany kościół parafialny. Godne odwiedzenia są również pułtuskie kościoły świętego Piotra i Pawła, początkowo jezuicki, potem benedyktyński, świętego Józefa z przepięknym wystrojem z ciemnego dębu, dawny kościół katolicki pod wezwaniem Marii Panny, potem ewangelicki, w którym obecnie znajduje się Archiwum Państwowe, oraz kościół Świętego Krzyża z lat trzydziestych szesnastego wieku. Przy kościele znajduje się zabytkowy cmentarz, który jest jednym z najstarszych cmentarzy na Mazowszu. Nieopodal Domu Polonii znajduje się Pułtuska Biblioteka Publiczna imienia Joachima Lelewela, mieszcząca się w osiemnastowiecznym zabytkowym budynku. W tym mieście urodził się Krzysztof Klenczon, na upamiętnienie czego pułtuszczanie jedną z ulic nazwali jego imieniem. Najstarsza część Pułtuska, gdzie znajduje się większość zabytków, leży na wyspie utworzonej przez rozwidloną odnogę Narwi. Z racji tego Pułtusk nazywany jest Wenecją Północy. Urokliwe odnogi Narwi stwarzają niepowtarzalny klimat i tu, tak jak w Wenecji, można popłynąć gondolą. Jednym z głównych walorów miasta i gminy jest czystość środowiska naturalnego. Tereny malownicze położone na skraju Puszczy Białej oraz nad rzeką Narew stanowią ostoję dla wielu coraz rzadziej spotykanych gatunków roślin i zwierząt. Naturalny szlak wodny na Mazury i Pojezierze Augustowskie to istny raj dla żeglarzy i wędkarzy. Wspaniałą formą wypoczynku mogą być spacery lub wycieczki rowerowe jednym z wyznaczonych szlaków, których łączna długość liczy około sto kilometrów.
Mówiąc o Puszczy Białej, nie sposób nie wspomnieć o Kuźni Kurpiowskiej w Pniewie. Kultywuje się tutaj twórczość ludową, wskrzesza zawody, które powoli zanikają, takie jak garncarstwo czy wikliniarstwo. Można tu podziwiać haft kurpiowski, ozdoby choinkowe, pisanki wykonane techniką sitowia i włóczki, zrekonstruowane dawne czepce. Muzeum Regionalne, Kuźnia Kurpiowska i Urząd Miejski w Pułtusku organizują warsztaty promujące twórczość ludową regionu Puszczy Białej. Pułtusk to miasto przyjazne dla swoich mieszkańców i dla przybywających tu gości. Władze samorządowe kładą duży nacisk na stały rozwój infrastruktury rekreacyjnej i sportowej. W ostatnich latach oddano do użytku wiele nowych obiektów, między innymi pływalnię miejską. W dwa tysiące dziewiątym roku oddano do użytku dwie duże hale sportowe. W obiektach tych znajdują się również siłownie, sale do aerobiku i do gry w tenisa. Obok stadionu lekkoatletycznego powstał skatepark, a przy pułtuskich szkołach boiska do gier zespołowych ze sztuczną nawierzchnią oraz atrakcyjne i bezpieczne place zabaw dla najmłodszych. Dobra infrastruktura miasta i gminy Pułtusk, tereny przygotowane pod inwestycje czynią to miejsce korzystnym do lokalizacji przedsięwzięć gospodarczych. Tu prowadzi działalność gospodarczą około dwa tysiące firm. W konkursie organizowanym przez Krajową Izbę Gospodarczą od dwa tysiące siódmego roku Pułtusk trzykrotnie otrzymał tytuł Gmina Fair Play. W dwa tysiące dziewiątym roku w rankingu Związku Powiatów Polskich oceniającym między innymi działania proinwestycyjne w kategorii gmin miejskich i miejsko-wiejskich gmina Pułtusk zajęła siedemnaste miejsce. Jednocześnie przy bardzo dynamicznym rozwoju gospodarczym władze stawiają na ekologię i czystość środowiska naturalnego. Tu działa bardzo nowoczesna oczyszczalnia ścieków, składowisko odpadów, trwa rozbudowa kanalizacji miejskiej. Władze miasta dostrzegają ogromne znaczenie kontaktów międzynarodowych. Pułtusk nawiązał współpracę z miastami siostrzanymi New Britain i Senica. W dwa tysiące dziesiątym roku została podpisana umowa partnerska między Pułtuskiem a miastem Montmorency we Francji. Międzynarodowa ranga miasta wynika z działalności Akademii Humanistycznej oraz istnienia jednego z trzech domów Polonii, który odwiedza wiele osobistości z kraju i z zagranicy.
Pułtusk to miejsce wielu ciekawych imprez i spotkań. Tu corocznie w drugiej połowie września odbywają się Dni Patrona Pułtuska Świętego Mateusza. Tradycyjnie przed ratuszem odbywa się uroczysta sesja Rady Miejskiej. W organizację tego święta angażują się wszyscy mieszkańcy. Nigdzie nie można zobaczyć tak pięknego, barwnego korowodu. Jest to doskonała okazja do zaprezentowania się pułtuskich szkół, instytucji, firm, twórców ludowych. Tradycją Dni Miasta jest również prezentacja pułtuskich zakładów pracy, które przedstawiają swoją działalność. Tu, spacerując po rynku, można spotkać ludzi w strojach z poprzednich epok, obejrzeć pokaz walki na szable. Dni Miasta to zawody sportowe, plenery malarskie, ale też i koncerty. Tu na scenie występują zarówno miejscowi artyści, jak i największe gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Koncerty te ściągają tysiące mieszkańców oraz gości z kraju i z zagranicy. W dwusetną rocznicę zwycięskiej bitwy wojsk napoleońskich z Rosjanami odbyła się rekonstrukcja bitwy napoleońskiej. Podczas kampanii napoleońskiej w mieście przez cztery dni kwaterował Napoleon. Pułtusk stał się miejscem znaczących wydarzeń w epoce napoleońskiej, o czym świadczy fakt umieszczenia nazwy naszego miasta na łuku triumfalnym w Paryżu. Wydarzenia te są zarówno dla władz miasta, jak i mieszkańców ważne i bliskie. Nasze miasto jest jednym z około czterdziestu miast Europejskiej Federacji Miast Napoleońskich. Przy ulicy Rynek trzydzieści sześć znajduje się stała wystawa pod tytułem Napoleon w Pułtusku. Niewątpliwie największą kolekcję stanowią obrazy, mapy i plany, z czego najważniejszy jest opis bitwy pod Pułtuskiem z dnia dwudziestego szóstego grudnia tysiąc osiemset szóstego roku. Wystawa obejmuje też zbiory broni, medale oraz komplet mebli z epoki. Bardzo ciekawe są też zabytki pozyskane w wyniku prac archeologicznych na polu bitewnym pod Pułtuskiem. Pułtusk to prawdziwe europejskie miasto. Miasto dynamicznie rozwijające się, ale też kultywujące swoją ciekawą, długowieczną historię. Miasto ludzi wykształconych i otwartych na świat, ludzi życzliwych i gościnnych. Zapraszamy do Pułtuska.